Cześć widzowie, witajcie w następnym odcinku. W tym, w tym odcinku będziemy tak jakby ścinać drzewa. Mogę skrzynię? Wow! Na start odcinka takie rzeczy? Nie gadaj. Hmm. Ale to jest wielkie. Dobra, wchodzimy, gramy. O, ale to jest dobre. Zbieramy skrzynki. Mniej więcej w tej grze chodzi o to, że macie takie bronie, nie? Ścinacie tam las, otwieracie skrzynki i macie coraz lepsze rzeczy. Ogólnie. Idziemy tam, bo tam są lepsze rzeczy. Są jakieś... No nie gadaj, że nie, nie mogę za bardzo tych drzew ścinać. A tak. Widzę tu wielką skrzynkę. Idę po wielką skrzynkę. Poziom szósty to jest skrzynki. Ja nie wiem, czy je będę mógł otwierać. To jednak sporo wyższy poziom. O, tu jest jakaś. Zbieramy. O, następna. Z, z, zbieramy. Następną mamy tutaj. Mm. Tu mamy jeszcze jedną, jeszcze dwie, jeszcze jedna. Dobra. Zakończ wyścig. Otwieramy wszystkie. Mm, słabe, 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 słabe. Dobra, jedna lepsza. O, to już fajne. Jeszcze lepsza. Słabe. Jak odblokuj? Nie. Nie mogę ich otworzyć. Hmm, szkoda. Mam młotek. Darmowa skrzynia? Aha. Tam są... Tam to było lepsze. Nie no, ale już tym się dokopię do tej skrzyni, bo potem mogę jej nie znaleźć. A. A. Szybciej. Szybciej. Już prawie. Już prawie. Tylko parę drzewek i bierz. Aha. Też zablokowane. No nie wytrzymię. Bronie. To jest lepsze. No.
No. Od razu lepiej. Tam przy ścianie widziałem cztery skrzynki. O właśnie. Jedna. Następna, następna. Gdzie ta czwarta? A tutaj. Jeszcze jedna tam jest. Jeszcze jedna w ścianie. Nie no, to najbardziej przy ścianach się opłaca być. Patrzcie, ile tu jest skrzynek przy tych ścianach. Mogę ścinać te wielkie drzewa? Mogę. Nie no, to tu już lecimy. Widzę dużą skrzynię. Piąty poziom. Czyli nie otworzymy jej. A trzeci poziom też nie otworzymy. No czemu? Ścinamy dalej. A, ta może jakaś niższy poziom? Też trzeci. Czekaj, zakończ wyścig. Otwieramy wszystkie. Jak najszybciej. Czekajcie, co ja tu mogę kupować? Sklep. Nie. Jeden milion! Ile? Ja nie wytrzymam. Jak tu levele w ogóle zdobywać? Na to musimy poczekać. Tu jeszcze są jakieś rzeczy za Robuxy i tak dalej. Topki. Najwięcej... Ile? dziewięć kropka dwa dwa Q. Dobra. Tu jest topka najwięcej wydanych Robuxów. Ponad siedemnaście i pół tysiąca. Czas gry. Czemu tu wszędzie są zera? Czemu tu wszędzie są zera? Aha. Tu jest lepszy. No, gramy. Otóż tam widzę jakąś dużą skrzynkę. Idę tam. Gdzie tu jest najbliżej jakaś taka lepsza skrzynka? Tam są fajne skrzynie.
Ale ciężej jest skopać. Tam jest żółty las. No idę za typem tutaj. Patrzcie, tu są te lepsze skrzynki. Nie. Poziom piąty. Nie. Nie wyjdę stąd. Nie. No co zostało, to zakończyć wyścig, to jakby stamtąd już bym nie wyszedł. No dwie lepsze i... <laughs> Nie ma za dobrych rzeczy. To jest w sumie szybkie, ale ma mały obszar. Dobra, gramy dalej tym samym. Dobra, teraz musimy wypatrzyć jakieś dobre skrzynki. Hmm. Tam są. Po drodze sobie pozbieramy te zwykłe. Bo przynajmniej je mogę zbierać. Hmm. Tu jest skrzyneczka, tu są dwie skrzynki. Tego <laughs> nie mogę za bardzo nadcinać. Mogę, znaczy, ale jest ciężko. O, tu na samym brzegu te dwie lepsze się zrespiły. Najbardziej jak dla mnie się opłaca być przy tym. O, tu jest ta jedna z lepszych skrzynek, to ją bierzemy. Z lepszych dla mnie. Tu jest jeszcze jedna. Idziemy po nią. Jeszcze jedna. Stryk. Mogę je brać. Dobra, to teraz już na luziku tu zbierzemy tyle fajnych skrzynek. W tym ciemniejszym lesie się najbardziej opłaca być. Też w miarę łatwo go się niszczy, nie? A jakby są dużo lepsze skrzynki. Tu jakaś taka złota. A to jest poziom piąty, to jakby nie za bardzo. Tu są dwie takie. Niebieskiego jeszcze nie mogę niszczyć. I to jest problem. Następna skrzyneczka.
Ale ja już w ogóle skrzynek zebrałem. Tu widzę jeszcze jedną. O, tu są jeszcze parę. Zbierz, zbierz. Dobrze, że to ma taki duży zasięg. To w miarę szybko tutaj to niszczę. To jest trochę takie małe cheatowanie, jak mam kamerkę z góry, bo widzę wszystkie skrzynki. Mogę sobie tak to iść tym słabszym lasem, przez co będzie szybciej. A tu będę widział skrzynki w razie jakby były. O, widzicie? Mega prosto. Ja mam c- Oho. No to teraz mam ten lepszy las na hita. To z każdym ściętym drzewem mam chyba więcej siły, przez to mocniejsze drzewa mogę ścinać. Niebieskich jeszcze nie mogę. Ale te mogę bez problemu. To mogę teraz w sumie tędy iść. To nie będzie różnicy. Mm, są tu jakieś skrzynki? Nie ma. Zakończ wyścig. Otwieramy. Otwieramy. Mm, póki co jakieś słabe. trzydzieści sześć skrzynek. Właśnie się otwiera. O! Tutaj. Ale szybko to leci teraz. A! Co to jest? Dobra, jakie tu rzeczy? Nie no, fajne rzeczy powypadały. Uuu. O, tu jakie fajne. I z tym już nic nie zrobię. Te otwieramy, otwieramy te. I... O, tu też widzę fajne rzeczy. Tu musi być coś. Dobra. Tu wypadły mega dobre rzeczy. Widzicie to. Może bardzo wolne. Ale obszar ma ogromny. To jest w sumie to samo, tylko to jest słabsze. To jest mega szybkie znowu. Hm. Nie no, to bierzemy tą, tą piłę. Najlepsze. Ej, czekajcie, bo ja muszę parę rzeczy pousuwać, bo no już miejsca prawie nie mam. A trochę przypał. W razie jakby coś dobrego mi wypadło, a ja bym nie miał miejsca. To by się usunęło chyba. To po prostu wszystkie te. Nie no, gigantyczny ten młotek to ja zostawię.
Pstryk, pstryk, pstryk. Tu mamy jeszcze takie rzeczy, widzowie. Nie, tu mamy jeszcze to. Pstryk. Dobra. Czy teraz będę się... Czemu mi pokazuje, że mam tyle samo rzeczy? Nieważne. O, to jest przepotężne. Tych słabych skrzynek to ja już nawet nie zbieram. Dobra. Tu lecimy tędy, może tu coś fajnego będzie. O, no i tu są fajne że skrzynki. O, taka jedna większa. Szkoda, że jedna taka większa to szósty poziom. Cały ten pasek ścinam jednym ciosem. O, tu jeszcze jedna. Prawie przegapiłem. O, tu fajna. Ciekawe, ile takich skrzynek zdobędę teraz. Wcześniej już ich zdobyłem trzydzieści sześć. A wcale nie tak długo zbierałem. To teraz to ze czterdzieści minimum. Ale lecę. A pojawiło się. Tam las już odrasta. Jak to tak szybko? Szybciej. Szybciej. Ciach. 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 Nie no, to szybko idzie. Czemu tu skrzynek nie ma? Co to się nie zregenerowały jeszcze skrzynki? Już powinny. Dawno powinny. Ta skrzynki się jeszcze nie zrespawnowały. O! Jednak gdzieś nie gdzieś już są. Ciach. Ta jeszcze ich nie ma, to idę gdzie indziej. Szukać skrzynek. Ile nie mogę zobaczyć, ile ich mam już.
O, teraz tu będę szukał. Tu jeszcze nie szukałem skrzynek, to tu jeszcze na pewno będą. To dużo będzie. Bo tu skrzynek jeszcze nie szukałem. Tu mnie jeszcze nie było. Ale szybko teraz tym leci. O nie, typo ugrzązł. Dobra. Kończymy wyścig. Mam czterdzieści trzy. Dobra. Zobaczymy, jak teraz się rozpędzi. Bo jest ich jeszcze więcej. O, już coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. <laughs> Jak to leci. Dziesiątego levela niestety nie mogę. Mamy dwie te. Fajnie. Pięć tych. Jedna. O, tu fajne. Mhm. Tu mamy taką. O. I ostatnia. Coś czuję, że wypadło. <laughs> O, co to jest? Ja. Aha. No to przecież to już lepsze było. A ja już myślałem, że to coś aż tak fajnego, a tu nic. Jak to sto dwie rzeczy? Coś czuję, że to mnie oszukuje. I to tak perfidnie. Przecież tu nie można mieć sto dwa rzeczy. Można mieć maksymalnie sto, a jednak. Czyli w tej grze są niektóre rzeczy do poprawy. Dalej mam. No czemu mi to dało? A no nie jest najgorsze. Mogę niszczyć? Nie gadajcie. Mogę ten niebieski teraz już. Wow. No to teraz lecimy. Może tu będzie coś dobrego. Mamy ten.
Już zbieramy te najlepsze skrzyneczki z niebieskiego lasu. Tu już jest lepiej. Pstryk. O, tu mamy trzy na przykład takie fajne. Znaczy te skrzynki już są takie, no nie dają aż tak dobrych rzeczy, te poprzednie. Tu mamy fajne. Szkoda, że nie mam dziesiątego levela. Bym sobie otwierał te. Jak to dziewiętnasty poziom skrzynka tutaj jest? Aha. I takiej nie mogę otworzyć. Nie no, ten miecz nie jest najgorszy. Ma większy obszar niż myślałem. Jak on się tak z tym męczy, no. Co on tu utknął, czy co? Chyba tak. On zbiera mi te skrzynki, zabiera, o ty jeden. Już, idź mi stąd. Idź mi stąd. Skrzynki mi zabierasz? Czy to czasem nie jest widz? Chyba tak. <laughs> Tniemy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Dla was to chwila, a mi to pomoże. Pstryk, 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 pstryk. Nie, tu już... O, tu jest skrzynka. Niech sobie zbierze skrzynkę. I tak nie wiem, czy je będzie mógł otwierać. Mam już tych skrzynek sporo, to jeszcze jedna skrzyneczka i wracam do... No jedna, no. Jedna taka dobra, no. Dajcie jedną dobrą. Coraz szybciej już ścinam to. Zauważyłem. Jedna dobra skrzyneczka, no. No kiedy? Jest skrzyneczka jedna. Dobra. Zakończ wyścig. Jedna najzwyklejsza. Siedem takich.
trzynaście. Tylko trzynaście? Aha. Myślałem, że wie. Epickie. O. Też epickie. Epickie. Następne. O, tu coś. Mam nadzieję, że coś mm, fajnego tu wyleci. Tu musi być coś dobrego. No tej niestety nie mogę i tej też nie. Jedenasty poziom mam? Bronie. Obszar mały. Hmm. A może to spróbuję? Czekajcie, muszę parę rzeczy pousuwać. Nie wiem, jak ja to robię, że usuwam w rundzie, ale ok. Klik, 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 klik. Te rzeczy czasem się nie klikają. O, na przykład tu się ten młotek nie... Widzicie? Młotek na przykład się nie chce czasem kliknąć. Dobra, czy to jest takie szybkie? Fajne. O, nie jest najgorsze. No chyba sobie żartujecie ze mnie. Nie, to, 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 to nie. Nie, to, to zostaje z tym wielkim czymś. Uuu. Sztos, ja nie czuję wysiłku. Ło, tu ile skrzynek. Tu ile. Zauważyłem, że to po prostu z wyścigu się zdobywa level. I ten level wam nie zostaje na cały czas. Czym dłużej jesteście w rundzie i czym więcej drzew zetniecie, tym macie wyższy level. Hmm. To wbijamy dziewiętnasty le- level, żeby zdobyć jakby tą skrzynkę. Za dziewiętnasty level. Co to ja zbierę to?
Coś czuję, że jeszcze trochę i na hita będę brał te niebieskie drzewa. Ale ja już tu rzeczy mogę zbierać. Ale... Czy ja je biorę? Ja je biorę na hita. Bierz. Skrzynka się pojawiła. Czy mogę niszczyć? Mogę. Ale zajmuje to wieki. Czyli temu jakby jeszcze nic nie zrobię. Stryk. O, tu jakaś lepsza taka skrzyneczka. A teraz tych skrzynek dużo tu. Jednak dobrze, że wziąłem to. jedenaście tysięcy kas. Za milion jest następny świat. Zanim ja to zbiorę, to rok minie przecież. No. Lecimy. Teraz może coś robię. Nie. Ciekawe, który teraz mam level. Dwunastego jeszcze nie mam. Ale może niedużo mi brakować już do dwunastego. Hmm. W sumie to trochę zajdzie, zanim zbiorę ten dwunasty level. Hmm. Dobra, tu już się skrzynki nie pojawiają. Kończymy wyścig. Jedna zwykła. pięćdziesiąt jeden. Szybciej. Szybciej, bo mi się nie chce tyle czekać. czterdzieści. Jeszcze tylko trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć. Ale tu poleciało. Jedna ta. Okej. Otwieramy tą. Cztery takie. Ta jest wielka. Dwie takie giganty. O! Nie, nie jesteśmy. Nie mam takiego levelu. Bronia. To większy obszar robi? Nie, mniejszy. Uuu. Dobra. Przetestuję, aby jak to działa. E, fajne.
Mhm. Tym oto akcentem żegnam się. Do zobaczenia i zobaczymy się w następnym odcinku.